Po tym, jak się nosisz, co ubierasz, jaką masz fryzurę, makijaż, biżuterię, wiele o sobie mówisz. Często właśnie tym pokazujesz, jak chcesz być przez otoczenie odczytywany. Zdarza się, że przekłamujesz, tuszujesz tym prawdziwy obraz twojego wnętrza. Przysłowie powie, nie szata zdobi człowieka. Zdobi, czasem zdobi. Faryzeusze upominają się w dzisiejszej Ewangelii, aby uczniowie Jezusa nie zapominali o rytualnych obmyciach rąk. Jezus jednak zwraca uwagę na ich wnętrze. Stamtąd bowiem ma wywodzić się piękno człowieka, ale i jego brzydota. Powie, z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Warto zastanowić się, ile z tego na dobre się we mnie zadomowiło. My w dzisiejszej dobie z obmywaniem, z dezynfekcją rąk raczej problemu nie mamy. Gorzej z dezynfekcją naszych serc. A czasem przydałoby się je zdezynfekować w prawdzie, w Bożym miłosierdziu, w sakramencie pokuty i w solidnej pracy nad sobą.